Myślę, że jest duża szansa, że jesteś jedną z tych osób, które twierdzą, że chciałyby nauczyć się języka obcego, ale nie mają na to czasu. Jeśli tak jest, to w tym nagraniu podam Ci kilka rad, które pomogą Ci zmienić tą sytuację i znaleźć czas na naukę języków. Osoby, które twierdzą, że nie mają czasu na naukę języków, tak naprawdę dzielą się na dwie grupy. Pierwsza z tych grup to osoby, które mówią, że no fajnie byłoby się nauczyć jakiegoś języka obcego, ale w sumie to nie mam czasu. I takie osoby mają po prostu inne priorytety, inne rzeczy są dla nich ważniejsze i te języki schodzą gdzieś tam na dalszy plan. No i okej, nie ma w tym nic złego. Ta druga grupa osób to osoby, które naprawdę chcą się nauczyć jakiegoś języka obcego i wiedzą, że to jest dla nich naprawdę ważne, ale po prostu nie potrafią zarządzać swoim czasem lub też nie potrafią zarządzać sobą w czasie, jak to niektórzy mówią. I to nagranie jest na pewno dla tej drugiej grupy osób. Więc przejdźmy teraz do tych porad. Podam Ci 5 prostych porad, które możesz od razu wdrożyć. Pierwsza z tych porad polega na tym, żeby po prostu planować swój dzień. Wiem, że to jest banalna porada, ale prawda jest taka, że większość osób tego nie robi. Wielką zaletą planowania swojego dnia jest to, że po prostu oszczędzamy czas, bo jeżeli nie zaplanujemy swojego dnia, to tak naprawdę znaczną część tego dnia spędzimy na zastanawianiu się, na rozmyślaniu, co powinniśmy teraz zrobić. A jeżeli mamy plan, to tego czasu po prostu nie tracimy, tylko przechodzimy do działania. I zachęcam Cię do tego, żeby pod koniec każdego tygodnia, najlepiej w niedzielę wieczorem, sporządzić sobie taki ogólny plan na kolejny tydzień, a wieczorem każdego dnia przygotować sobie konkretny plan na kolejny dzień, tak żeby po obudzeniu się kolejnego dnia nie zastanawiać się, co powinieneś teraz robić. Porada numer 2 polega na tym, żeby wyeliminować wszystkie czynności, które nie wnoszą nic wartościowego do Twojego życia. Na pewno tracisz mnóstwo czasu na takie czynności i pewnie nie zdajesz sobie z tego sprawy. Oczywiście wiem, że rozrywka jest potrzebna, czasami trzeba się zrelaksować, nawet nie robiąc nic, ale myślę, że u wielu osób to trwa po prostu zbyt długo.
Jeżeli nie zdajesz sobie sprawy z tego, ile czasu marnujesz każdego dnia, możesz wykonać takie proste ćwiczenie, które polega na tym, że wypisujesz sobie wszystkie czynności, które wykonałeś na przykład wczoraj albo dzisiaj, jeżeli jest już wieczór i dzień się kończy. I obok każdej takiej czynności dopisz, ile ona zajęła, a potem wybierz te rzeczy, które Twoim zdaniem nie są ważne, które nie przyczyniają się do tego, że realizujesz swoje cele, czyli krótko mówiąc pierdoły. Jak podliczysz ten czas, który poświęcasz właśnie na takie pierdoły, okaże się pewnie, że jest to nawet kilka godzin. I gdybyś choć jedną godzinę z tych kilku poświęcił na naukę języków, no to byłoby już całkiem nieźle. Kolejna porada, porada numer 3, dotyczy tego, żeby wykorzystywać każdą możliwą chwilę i żeby stosować multitasking, ale taki mądry multitasking, bo na ten temat krążą różne teorie. Niektórzy twierdzą, że coś takiego jak multitasking nie istnieje, że nasz mózg nie jest w stanie się skupić na dwóch czynnościach naraz. Inni twierdzą, że to jest możliwe. A ja myślę, że prawda leży gdzieś po środku i wszystko zależy od tego, jakie czynności chcemy ze sobą połączyć. Kluczem do skutecznego multitaskingu jest to, żeby jedna z tych czynności to była jakaś czynność ruchowa na przykład, jakaś aktywność fizyczna, a druga umysłowa, bo faktycznie jest tak, że nasz mózg nie jest w stanie się skupić na dwóch czynnościach naraz, ale są takie czynności, które wykonujemy automatycznie i które nie zajmują specjalnie naszej uwagi. To może być na przykład uprawianie sportu. Jeśli na przykład ćwiczysz w domu czy biegasz, możesz w tym czasie posłuchać sobie jakiegoś podcastu do nauki języków, czy też audiobooka w języku obcym. Na przykład jeśli zmywasz naczynia po obiedzie, sprzątasz, prasujesz, możesz włączyć sobie jakiś film na YouTubie, na którym ktoś tłumaczy jakieś zagadnienie z danego języka. Jeżeli poświęcasz dużo czasu na dojazdy do szkoły, do pracy, możesz wykorzystać ten czas na na przykład przeglądanie fiszek ze słówkami, możesz poczytać sobie jakieś wiadomości na zagranicznych portalach. Na pewno jest to dużo lepsze niż gapienie się na innych ludzi czy w podłogę. Warto wykorzystać ten czas jak najefektywniej. Porada numer 4 dotyczy tego, żeby wyznaczyć sobie stałe pory do nauki, żeby trzymać się tych pór i w ten sposób długoterminowo wyrobić w sobie nawyk. Bo jeżeli taki nawyk sobie wyrobisz, to po pewnym czasie po prostu będzie ci trudniej nie zrobić tego, nie siąść do nauki, niż tą naukę rozpocząć. Jeżeli już wyznaczysz sobie taką na przykład godzinę na naukę, wykorzystaj ten czas tak dobrze, jak tylko się da. Wyeliminuj wszelkie rozpraszacze i skup się tylko na nauce, na tym, co jest dla Ciebie najważniejsze. I wyznaczając takie pory, postaraj się wyeliminować ryzyko, że tego planu nie będziesz się trzymać. I na przykład lepiej zaplanować sobie taką godzinę nauki rano, kiedy jesteś wypoczęty, wyspany, niż wieczorem, kiedy będziesz już prawdopodobnie zmęczony po całym dniu i wtedy jest dużo większe ryzyko, że stwierdzisz, że nie, to w sumie już jestem zmęczony i mi się nie chce, to jutro to zrobię. A rano raczej tego nie zrobisz, jeśli wstaniesz odpowiednio wcześnie. Jeśli masz problem z tym, żeby wyznaczyć sobie takie stałe godziny i trzymać się ich, to polecam Ci naukę niesamodzielną, a z nauczycielem i najlepiej niech będą to zajęcia grupowe, bo korepetycje jest łatwo przełożyć, łatwo odwołać, a jeżeli zapiszesz się na zajęcia grupowe, no to ich nie odwołasz i pewnie będzie Ci trudno pogodzić się z myślą, że zapłaciłeś za kurs i nie chodzisz na zajęcia. Wtedy jest dużo łatwiej zmotywować się do nauki. Porada numer 5 to połączenie przyjemnego z pożytecznym. Wcale nie jest tak, że jeżeli chcesz znaleźć czas na naukę języków, to musisz zrezygnować na przykład ze swoich zainteresowań. Możesz połączyć jedno z drugim. Na przykład, jeżeli lubisz czytać książki w określonej tematyce, możesz po prostu czytać te książki w języku obcym. Jeżeli lubisz oglądać filmy, możesz oglądać filmy obcojęzyczne i uczyć się z tych filmów. O tym, jak to robić, mówiłem w innych filmach na moim kanale. Tam znajdziesz więcej informacji, nie będę się na ten temat teraz rozwodził. Pamiętaj o tym, że języki obce są bardzo przyjemne do nauki, bo bardzo łatwo jest połączyć je z czymś, co jest dla nas przyjemne. Niezależnie od tego, jakie masz upodobania, jakie masz zainteresowania, zawsze w większym lub mniejszym stopniu da się to jakoś pogodzić z nauką języków. To by było na tyle, jeśli chodzi o porady dla osób, które twierdzą, że nie mają czasu na naukę języków. Jeśli pomogłem Ci chociaż trochę, daj mi o tym znać w komentarzu, daj łapkę w górę. Jeśli uczysz się języków obcych i interesuje Cię taka tematyka, zostaw subskrypcję na tym kanale i zapisz się na mój darmowy kurs nauki języków obcych ABC Poligloty. Link do tego kursu znajdziesz w opisie.